Czy nowy rok rozpocznie się bardzo mocnym akcentem w postaci utraty większości w Sejmie przez obecną koalicję rządową? Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Też jest zrozumiałe, tak.
Nie wiem, jak to działa, ale powiem pani, że tak u nas na przykład jakby szef faktów chciał porozmawiać z szefem newsów w TVN-ie i przez 6 tygodni nie dowiedział się, czy dojdzie do tego spotkania, to wszyscy bylibyśmy zdziwieni. No może przez 6 godzin to byłoby niemożliwe, ale nie przez 6 tygodni. A w rządzie to jest okej?
Panie redaktorze, pan redaktor powiedział, jak to u państwa wygląda. Zasady, jakie są w rządzie, no niejako są definiowane przez pana premiera. Z mojej strony jest pełna gotowość do rozmowy.
Witam serdecznie wszystkich Państwa po świętach. Mam nadzieję, że trochę odpoczęliśmy, trochę wyluzowaliśmy, zdystansowaliśmy się do polskiej polityki, ale ta polityka cały czas zagląda nam przez okno. Witam wszystkich nowych subskrybentów, zachęcam do pozostawienia komentarza, polubienia. Dziękuję za wirtualne kawy. Link zostawiam w opisie. Czas politycznych podsumowań, robienia rachunków zysków i strat, ale także przewidywań tego, co może wydarzyć się w 2026 roku. I wygląda na to, że styczeń może rozpocząć się od bardzo mocnego akcentu. Wszystko za sprawą jednej z partii koalicyjnych, a dokładniej Polski 2050, w której to w połowie stycznia odbędą się wybory partyjne. 10 stycznia w wyborach na nowego przewodniczącego Polski 2050 wystartują następujące osoby. Poseł Ryszard Petru, poseł Joanna Mucha, minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, europoseł Michał Kobosko, minister klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska, poseł Rafał Kasprzyk, a także poseł Bartosz Romowicz. Lista chętnych do przejęcia schedy po Szymonie Hołowni jest dosyć długa. Dość długo także sam Szymon Hołownia nie chciał się zadeklarować ostatecznie co do tego, czy wystartuje, czy nie wystartuje. Jesienią zapowiedział, że nie będzie walczył o dalsze szefowanie Polsce 2050. No ale po tym, jak okazało się, że nie ma szans na zostanie wysokim komisarzem w ONZ-cie, to powoli zaczął mięknąć. Ostatecznie Szymon Hołownia nie będzie walczył o szefowanie Polsce 2050. 10 stycznia odbędą się wybory. Jeżeli przewodniczący partii nie zostanie wyłoniony za pierwszym razem, przewidziano drugą turę głosowania. Bardzo wiele wskazuje na to, że jest dwóch głównych kandydatów i trzeci, który pojawia się na horyzoncie. Po pierwsze, minister funduszy Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, która ma być faworytką Szymona Hołowni, która jednocześnie ma niełatwe relacje z premierem Donaldem Tuskiem. Drugi kandydat Michał Kobosko, europoseł, prawa ręka Szymona Hołowni, polityk postrzegany jako ten, który chce zbliżać Polskę 2050 do Koalicji Obywatelskiej, no i jego wybór miałby pokazywać, że Polska 2050 jest solidnym, wiernym koalicjantem i miałby utwierdzić Donalda Tuska w przekonaniu, że Polska 2050 nie planuje wyjścia z koalicji. I jest ten trzeci, nasz szósty król, Ryszard Petru, który tak bardzo wierzy w swoje własne zwycięstwo, że na portalu X opublikował nawet taki projekt tego, kto miałby zasiąść w zarządzie Polski 2050, kiedy on wygra te wybory. Ryszard Petru jeszcze nie wygrał, a już rozdziela stanowiska. Dobrze wiemy, jak zazwyczaj takie sprawy się kończą, no ale któż Ryszardowi Petru zabroni być Ryszardem Petru? Bez niego polska polityka, myślę, że byłaby nieco smutniejsza. I właśnie o Polskę 2050 chodzi, o to, która koncepcja wygra. Czy koncepcja zbliżenia z Koalicją Obywatelską, bardziej wejścia w struktury tej koalicji, potwierdzenia tego, że jest się wiernym, pokazania Donaldowi Tuskowi, że można na nas polegać, i tę koncepcję prezentuje europoseł Kobosko, czy koncepcja druga, minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, która jasno od dłuższego czasu podkreśla, że Polska 2050, aby przetrwać, musi być wyrazista, musi być inna, że jeżeli stanie się drugą koalicją obywatelską, to nie będzie potrzebna. No bo po co komuś podróbka, skoro jest oryginał? Minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz od długiego czasu domaga się spotkania z premierem Donaldem Tuskiem, no bo cały czas przypominam, że mamy w tle sprawę taki wicepremiera dla Polski 2050, która cały czas nie została przyznana, a Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz została wskazana, rekomendowana przez partię jako ta, która tę funkcję powinna objąć. Ona raz na jakiś czas, coraz częściej w ostatnim czasie pojawia się w mediach, gdzie w wywiadach podkreśla, że prosi premiera Donalda Tuska o spotkanie, a ten nie chce się z nią spotykać. Donald Tusk Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz nie lubi i to z wzajemnością. Dlaczego? No dlatego, że Pełczyńska-Nałęcz uważa, że Polska 2050 musi iść własną drogą, dlatego, że Pełczyńska-Nałęcz potrafiła dogadywać się z Andrzejem Dudą, jest gotowa dogadywać się z Karolem Nawrockim. Jeżeli będzie taki temat, taki projekt ustawy, co do którego dostanie deklarację Nawrockiego, że on ją podpisze, a ta ustawa będzie dla Pełczyńskiej-Nałęcz ważna, to ona jest gotowa iść do Pałacu Prezydenckiego i pozować do wspólnych zdjęć z prezydentem, a tego Donald Tusk nie może po prostu znieść. Dodatkowo Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jako człowiek Szymona Hołowni, który jest symbolem dla Donalda Tuska zdrady tych spotkań czerwcowych w domu europosła PiSu Adama Bielana z Jarosławem Kaczyńskim, Koalicja Obywatelska z Tuskiem na czele cały czas Szymonowi Hołowni nie wybaczyła, tego nie da się wybaczyć. No i Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest postrzegana jako kontynuatorka tej linii wrogiej wobec rządu.
No właśnie, no i teraz, czy dojdzie do rozpadu w Polsce 2050? Czy jeżeli wygra Pełczyńska-Nałęcz, to stronnictwo związane raczej z Koboską, raczej z Ryszardem Petru, który również jest zwolennikiem zbliżenia z Donaldem Tuskiem, a nie podkreślania własnej odrębności i oryginalności, czy ta grupa posłów, tam jest między innymi poseł Aleksandra Leo, która w ramach rekonstrukcji była namawiana do objęcia teki ministra kultury, ostatecznie tak się nie stało, to też jest Paulina Hennig-Kloska, to są ci posłowie bardziej liberalni. Czy oni powiedzą nie, czy oni wypowiedzą posłuszeństwo nowej szefowej Polski 2050, a ta, kiedy dostanie w swoje ręce władzę w partii, będzie chciała budować własne stronnictwo, może własną partię polityczną w opozycji do rządu Donalda Tuska. To mogłoby oznaczać, że koalicji zacznie brakować głosów w Sejmie i tutaj przechodzimy do klubu. O tym donosi portal Onet, który pisze tak. Upadek Szymona Hołowni otwiera drogę do walki o władzę w Polsce 2050. Twórcy podcastu Stan Wyjątkowy wieszczą rozłam w tej partii już w styczniu, a to znaczy, że na początku roku rząd może stracić większość w Sejmie. Niezależnie od tego, czy wygra Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, czy wygra Michał Kobosko, która z tych koncepcji politycznych dotyczących Polski 2050 wygra, może tam dojść do rozłamu. Pełczyńska-Nałęcz, która przegrywa wybory, może tym bardziej chcieć wyjść z Polski 2050 z małą grupką posłów bardziej związanych z Szymonem Hołownią i budować coś swojego. Każde kilka szabel jest dla Donalda Tuska na wagę złota. Zauważmy, że już teraz są takie głosowania, czy to w ramach, przede wszystkim w ramach sejmowych komisji, które koalicja rządowa przegrywa, no bo tu braknie jednego, dwóch głosów, któryś z posłów nie dotarł, któryś przysłowiowo zaciął się w windzie albo w toalecie i te głosowania są przegrywane. Gdyby oficjalnie doszło do takiego odcięcia się od koalicji, od wyjścia z tej koalicji, nawet grupy powiedzmy 5, 6 osób, to jest gigantyczny problem dla Donalda Tuska, a pamiętajmy, że cały czas temat budżetu również wisi nad tym rządem, budżetu, który na razie nie jest podpisany przez prezydenta, a wiemy, że to jest jedyna ustawa, bez której nie da się rządzić. Może się zaraz okazać, że Donald Tusk zostaje z trzema koalicjantami, z których żaden nie przekroczyłby progu wyborczego, a dodatkowo te partie zaczynają się rozpadać, koalicja zaczyna się rozpadać, traci większość w Sejmie, co doprowadzi do rządu mniejszościowego. Jak wiemy, rządy mniejszościowe w Polsce najczęściej kończą się upadkiem i totalną katastrofą. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.